O, w końcu wakacje, można sobie odpocząć. Piotrek, a co ty tu robisz? Chciałem ci pokazać kuchnię, jak wygląda w wynajmowanym domku takim wakacyjnym. No to pokaż, bardzo chętnie zobaczę. Na samym początku mamy, widzisz, taką lodówkę wolno stojącą, totalnie nie w zabudowie. I później ciąg szafek kuchennych. Pierwsza z tych szafek tradycyjnie otwierana, w środku talerze. Następnie szafka narożna z półką, szafki z szufladami. Tutaj jest szuflada z wkładem na sztućce, płyta grzewcza indukcyjna, ale bardzo wąska, tylko dwustanowiskowa, pod spodem dwie wysokie szuflady. No i zlewa pod zlewem, tradycyjnie, jak to w większości polskich kuchni bywa, kosz na odpady. Fajna, minimalistyczna kuchnia, bardzo mi się podoba. Ale czy zauważyłeś, że w tej kuchni brakuje jednego nowoczesnego sprzętu AGD? Tak, właśnie zauważyłem, że brakuje tutaj tej jednej rzeczy, która wpływa bardzo na wygodę i utrzymanie. A czy ty wiesz, co to? Daj znać w komentarzu pod tym filmem.